Witamy i zapraszamy do udziału w czwartym i ostatnim dniu konkursu Filmowy Marzec z HaloNet. Dziś w puli nagród znajduje się sześć pakietów iplex plus. Wygrywając pakiet, otrzymujesz trzydziestodniowy dostęp do wszystkich zasobów filmowych serwisu V O D iplex kropka p l. Za chwilę podamy pytania, które dotyczą nazwisk polskich aktorów. Pytanie pierwsze. Podaj nazwisko aktora, który ma na imię Jacek. O tym nazwisku za chwilę dowiemy się więcej.
To nie jest ani niedziela, ani sobota, ani piątek, ani czwartek, a ani wtorek, ani środa.
Pytanie drugie. Podaj nazwisko polskiej aktorki, która ma na imię Aneta. Jej nazwisko jest nazwą pewnego zwierzęcia. Jakiego? Posłuchajmy podpowiedzi.
To takie zwierzątko do mnie przyjdzie na, na święta wielkanocne i da mi prezent. A jego nogi nawi- nazywają się skoki.
Pytanie trzecie. Podaj nazwisko polskiego aktora, który ma na imię Tomasz. Jak zwykle przygotowaliśmy dla Was krótką podpowiedź.
To jest bardzo milutkie zwe- zwierzę. On bardzo lubi mleczko i myszki.
A na koniec jeszcze podpowiedzi. Tytuły seriali, w których zagrali aktorzy, o których dziś pytamy. Aktor z pytania pierwszego zagrał w serialu Magda M. Aktorka z pytania drugiego gra w serialu Pierwsza Miłość. Aktor, którego dotyczy pytanie numer trzy, zagrał w serialu Niania. Jeśli znasz prawidłowe odpowiedzi na minimum dwa pytania, wyślij je jeszcze dziś na adres marketing małpka halonet kropka p l wraz z wymaganymi danymi. Szczegóły konkursu są dostępne na naszej stronie internetowej.